<clears throat> Praca w pracy udało się. Zamodlone kamyki dookoła miejsca też zamodlone ze specjalną modlitwa rozrzucone. Zawsze dopomagają wtedy miejsce z modlitwa, prośba o niedemonizowanie. Tu namodlone, <clears throat> pozostawione z modlitwa, zaczyn swoja osoba, kartka w sklepie. Kamyki też. Na początku było rozpoznany demonizm z jedna strona, z lewa strona, przy użyciu tych cyberlet świateł. <clears throat> Ataki demonizujące. Na szczęście w chrzcinie świadome chrześcijanki i chrześcijanie, którzy przychodzili. Tylko trzeba słowem wtedy się posłużyć i mowa. To też to rozpoznawali, dawali od siebie też znać. I przykład później też, któryś dzień już, kamyki też po trochu w sklepie, dookoła w środku z dobra modlitwa. Karteczka też jedna z kościoła i kamyki dookoła w sklepie dawały to, że właśnie chroniło przed demonizmem. W odniesieniu do modlitwa przed kościołem, przed praca. Przychodzili klientki, pierwsza klientka, też jedna pani starsza pani, dopowiadała właśnie, pomagała podpowiedzieć właśnie rozpoznać z której strony, jak od takiego roboczego sklepu z jedna strona też jakie zaburzenia wyczuwała. Ja tam akurat nie, ale pani wyczuła jakieś zaburzenia, żeby tam wrzucić, żeby ta rozpoznania się wrzucić, taki kamyczek umieści pod skrzynki na przykład, to wtedy było wyczuć na przykład, było wyczuć rozpoznanie. Tak samo ta i ta. Od strony bardziej monopolowego, czyli od strony na przykład jak pracowałem na przykład na kasie, od strony monopolowego, strasznie wyczuła się zaburzenia jakieś, bo tam byłem rozmienić pieniążki dopiero w piątek. Albo tak w piątek dopiero byłem rozmienić pieniążki, 100 zł potrzebowałem, zamknąłem na chwilę sklep, tak jak wedle procedury, że mogłem sobie pozwolić, potrzeba gdy trzeba, że zaraz wracam, etykieta i zacząłem tam, że sklep monopolowy taki dużo, obszerny, dużo win i półki z winem, to przychodzą ludzie się napić piwa, wina, wódki, może nieraz pijani. Coś tam zostawiałem, jakieś bluźnierstwo, jakaś w ta strona, ta ściana. Też pomyślałem, że mógłbym, gdybym tam dłużej pracował, to bym tam zostawił obrazek za tymi winami z tym właścicielem, co zagadał, z modlitwa dobra, żeby nie bluźnić, żadna strona się ładnie zachować w sklepie. Zostawiłem obrazek. Linki tak tam jeszcze też któryś razu. No i ten. Ludzie, klienci fajnie to uświadomią, bo tak kilku osobom zdarzyło się udało dodać Duchem Bożym ci, którzy działają względem przodkiem przodków, czyli tak w tej pełni, to swojej pełni osiągalnej, możliwej do osiągnięcia, to wtedy szybko wiedzieli od razu o tych linkach i że też dawali znać, że na pewno bym mi dał te linki, gdybym miał i w ogóle, no pewnie dawałem znać, żebym dał, ale nie miałem. To co? No to i te przed nartami wiedźma, to od strony ściana, która jest nienormalna psychicznie, bo udawała wiele razy, że ja z nią uprawiam seks, że on jest zapłodniona przeze mnie, wcześniej jeszcze zeszliśmy się, dochodziły słuchy, że zaburza renomę, że o co chodzi, że bo to wśród ludzi się mijało, to też informowali na swój sposób, to także super, dzięki wielkie wam i im, tym tam, co mijałem i tak dalej na drogach. To, że właśnie, że pedofilia, zaokiwania różnego rodzaju.
Chłosty, nie chłosty i nawet dopiero takie za kilka kilometrów. Czary mara, naloty, atak nagle <laughs> i nie wiadomo skąd, specjalnie zwlekając na czas, żeby właśnie z ukradkiem i ukryciem, uknuciem i tu obok się okazuje jakaś tam nadaje, że udawała tam jakaś swoja baba, czy macocha, potem zagrywka, może chce iść do szkoły, zagrywa, że to mama nienormalna, która chora psychicznie ma w domu, że musi, że ma tak jak ma, a potem no totalne <clears throat> aktorstwo, tylko to aktorstwo to nie jest aktorstwo, tylko prawdziwość o sobie na świecie, za życia. To nie jest gra, to nie jest film, tak trzeba mówić w tym czasie, bo dzieci, ja nie mam pojęcia, bo nie miałem tak, żeby od dzieciństwa najmłodszego w tych cyberfilmach, bajkach być, tym żyć, obserwować, kochać, lubować jeszcze do cukra podania i bycia przy rodzicach, którzy ukochują siebie i czucia ich miłości dodatkowo potęgującej, robiącej krzywdę dziecku, że to taka piękna chwila i to taka miłosna, i że to taka miłość, którą powinno celebrować, dziecko powinno pamiętać i że to tak, i że to jest takie piękne. Potem siadają znowu do telewizora, powielają to samo, do konsola, no i potem ma jakieś dziwne zachowania, co były dziwne zachowania przecież na ulicy. Dzieci jakieś te czarmara, ataka, że tu do sklepa wchodzi jakiś gościu, <clears throat> strzela z telefona, chce strzelić, że to jakaś gra, czy jakaś reakcja, zachowanie, bo wódki może pił do konsola, czy jakaś tam cukra, mioda, potem jakaś woda, potem nie wiadomo jaka spalina, perfumina, potem zaburzenie tego typu czy innego, potem złość, czy jakaś zazdrość, czy jakaś niechęć, czy nie wiadomo różnie jakieś te niedoskonałości swoje, a potem próba tego to odniesienie punkty, że na innych to zaburza chrześcijaństwo, zaburza innym godliwość, godność zaburza, to się informuje w sklepach, się informuje wśród siebie, nie trzyma się w sobie tego nie wiadomo jak długo, bo potem klienci przychodzą i sami są zaniepokojeni, że dlaczego, że był ktoś taki, że tamto i to się trzyma, utrzymuje się w sklepach, w interesie też, w zaczynie się udziela, w potrawach, ludziom tak samo. Tak, no to potem to istnieje, że przychodzą kolejni, że tu taki był, że tu tacy byli, właśnie super fajnie, szybko się z tym uporywali, bo przychodzi właśnie pani tak samo, od razu odczytywały, no pani starsze, pełni, dbające o chrześcijaństwo, dogmat właśnie taki rajski, że taki był, że coś tam, coś tam i też inni na przykład też niektórzy na przykład przybzdurnie próbujący się też wstawić za jakimiś durnie postępującym, ale to wtedy się informuje, mówi się swoja pełnia, że to przecież jak się na przykład, że za kimś się taki wstawi, to potem niech to się mści na takich, co to potem niech mają to na sobie potem takie coś, bo ja za takim się nie będę się stawiał, że tak coś ja to toleruję, akceptuję, tylko po prostu do księdza, do kościoła z księdzem można przyjść, proszę bardzo, porozmawiać, <clears throat> a w sklepie się ładnie zachować, spróbować się po prostu, żeby nie zaburzać interesu, tak, i innym możliwości zakupu produktów dożywieniowych dogodowo względem swoich potomnych, przodków, starszyzny, <clears throat> światowo, potem co potem oddziałuje na innych na drogach, interesach.
A nie zagrywający się, którzy zasłaniający się jakimś dzieckiem, <clears throat> przebzdurny jakiś motyw, czyn, względem kogoś czary mara, dojeba, do pizga, do telepatia, napina w stronę kasjera czy kogoś, się takie rzeczy tak nie robi, się po prostu mówi. Jak coś się chce, to się podchodzi. Nie dojebuje się, czy próba się dojeba do kogoś runa, do pizga, bo jakiś problem z niemostwem, a mowa a mówić potrafią, czy można dać lista, albo jakiś namiga próba się porozumieć. Bo to runo zaburza, rozjeba, potem ludzie mają zwiecha problema, tak samo ludzie. Starajcie się być tu i teraz, to takie tam ze wschodu taka nauka, to znaczy tyle, nie jakaś tam zbytnia swoja fantazja, faramezja, czy jakaś wspomnienie wiadomo co, bo to na przykład w pracy potem wychodzi z porta, wychodzi, potem nie wychodzi, bo potem po prostu są rozkojarzenia, to potem jest jak na przykład na prostej drodze człowiek na rowerze by chciał jechać, zbytnie tamtego, ta pułapowość dba o to, to potem no jak ktoś tam nie dba o to i nie to celebruje, to tak nie umie tego poznać. A jak ktoś to celebruje i na przykład na równoważnie chce na przykład na rowerze przyjechać, wdech, wydech, wdech, wydech, równowaga, sportowość, tak samo w pracach na przykład ręcznie, manualnie, zdolnościowo, ruchowo, psychoruchowo zdolnie. To potem, jeżeli człowiek za bardzo gdzieś rozpamiętuje, coś wspomina albo coś, to dochodzi błąd, jak przy liczeniu pieniędzy. Tu chwila wspomnienia, coś tam i tutaj <gasps> było 10 zł, a może 20, a Boże, jeszcze muszę liczyć jeszcze raz. Przykład taki. Później ludzie popełniają jakieś wtopy, błędy, a potem w 10 minut takiego na przykładu, no nie wiem, to jest ciekawostka, jak ktoś psychologię studuje coś, to może się tym tam, <clears throat> jak ma ochotę, <clears throat> to se tam jakoś tam to się dowiedzieć jakoś w życiu swoim. Tak to jest. Mnie to nie interesuje, tylko taki przykład daję, że potem to nie było, żeby później, że te dzieci, jak w Irlandii też było, widziałem, bo spotkało tamtych, bo mieli dużo wcześniej ten bogactwo, dużo konsoli w każdym domostwie praktycznie prawie, duże LEDowe ekrany. No i tam to od razu w ogóle już właśnie jak byłem teraz, to do myślenia mi właśnie, że człowiek zdolny psychoruchowo. I że u nich to takie wielkie wow, że chętny, że wow, chodzi do nasza rodzina, że właśnie, że do nasza córa, że do spłodzenia, że z takim to można mieć ubawy, ugody fajne, że ciekawie, a nie jakaś tam schiza, gra konsola, w kurwo zazdrość, nie wiadomo co na życie, czy nienawiść, czy domaganie się, czy dochłapanie, dożądanie nie wiadomo czego i w ogóle, czy jakieś postępliwość, czy jakieś uknucia. I to mi dało wtedy do myślenia. I się fajnie czułem to wśród tamtych, że właśnie takie coś szanują, że docenią mnie, a nie, że jakaś tam wartość pieniądza, bo pieniędzy mieli tyle i mają od nastu lat już. Od 2005-2008, kiedy otwarte były granice Unii, to wtedy tyle, takie interesy. Bo jedna strona USA, druga Europa, takie interesy, taka kasa, że oni tam nie celebrują te kasa bogactwa, tylko właśnie to fajnie z tego u mnie zasłania, że oni to serdecznością się pałają, nie? Po dziś dzień. Że w Polsce też tak było najlepiej.
A nie za kasa. Bo ich też tam nie za tym, żeby tam w godzinach siedzieć w pracy, tylko najlepiej właśnie, że znaleźć kogoś do para i do istnienia dzięki temu, że w Irlandii właśnie byłem, to mi dało do myślenia właśnie, że najlepiej tak zadziałać w życiu. Pierw mieć ta miłość, znaleźć kogoś i tak powinno, to zostawiam message w Irlandii, powinno być tak w interesach, kiedy zapraszają kogoś do narodu któregoś na przykład, że z chęcią, mogliby tak na promach i w ogóle informacja taka, że najlepiej zjawić się u księdza, potem u księdza porozmawiać, że na przykład jest nową osobą, że szuka się kogoś do miłości, na przykład jakieś spotkania, w sensie najlepiej dla singli, singilek, żeby było fajnie, że tego, że można się z kimś dogadać, bo tak to czasowo, postępliwie, że przeliczenia tak, można tak długo i długo, mega długo i albo tak, albo nie, jeszcze zaburzenia jezabelowe, także długo, albo gdzieś tego, albo można po prostu tak, z udziałem kościoła, tuba, czy rozmowa ksiądz, single, singielki dookoła, pół krok na przykład kobiet, pół krok mężczyzn, można tak, można naukowo wnioskować, potem jedno spotkanie tak, potem inaczej, potem które było najlepiej, jeszcze potem postępliwość, potem coś nowego się udzieli, potem jeszcze zrobić jeszcze fajniej, potem i dogodowo, a przodkowie super zadowoleni z kościoła, super błogosławione, inni tak samo, błogosławiący miłości, śluby, płodzenia, przykład na cały świat i wow. I to w Irlandii też taki myśl właśnie była wniosek, właśnie Santa Patrick, uczestniczenia właśnie Santa Patrick Catholic Church, bo to nie jeden pewnie na tym myślę, bo to potem tak ludziom pozostaje taka modlitwa po prostu jak powietrze. Bez żadne czary mara, czy jakiś tam cyber, cokolwiek tam wyznaje się, słyszy jakaś cyber, włącza ledy, czy coś tam, coś tam. Po prostu, jak zawsze było, po prostu jak posadzone drzewko z dobra modlitwa, to się tam potem komuś udziela. Z dobra modlitwa, to właśnie taki była informacja, że najlepiej wtedy właśnie przyjeżdża ktoś do narodu jakiegoś czy coś, to najlepiej nie od razu za majątkiem czy praca, no najlepiej, wiadomo, że trzeba się utrzymać jakoś, ale najlepiej, żeby była właśnie taka opcja, że od razu się ten poznaje kogoś, że ma się możliwość i rozpoznania kobieta też, umiejętność nie jakaś wtopa, bo też taki tam widziałem, co wtopili się w jakaś dziewczyna, co potem, nie mówię, że wtopa, ale jakieś tam czary mara, dziwne zachowanie, atak, a potem stoją, dziewczyna się zastanawia, czy umie pouczyć, czy nie umie pouczyć, potem woli takiego, co umie pouczyć, a potem taki zaczyna dopiero wtedy pouczyć, reaguje, że pouczy, żeby tak nie robić, to potem, że zaistniewa, że potem jakoś to kwitnie i to potem takie, mnie to niepotrzebne obciążenie, nie? A i ku temu, żeby właśnie potem, jak się ma kogoś do para, to że właśnie miłość realizować można wtedy związek partnerski w odniesieniu do właśnie, by nie tracić czasu gdzieś bliżej, żeby do kobiety mieć bliżej, do kobiety najlepiej, no kobieta to najlepiej gdzieś najbliżej rodziny kobiety. <clears throat> Czy jakkolwiek, że tak, żeby czuła się bezpiecznie, ale właśnie w odniesieniu do uczestniczenia z rodziną, z Kościołem rzymskokatolickim. Czyli także właśnie błogosławię wtedy przodki, przodkowie, że to ma przykład dobry dla potomnych, kolejnych, żeby tak było właśnie, o. I to, że tak było. Dobrze?
I wtedy nawet rok, 2 lata, tanim kosztem, na przykład właśnie pół etatu, żeby mieć zarobione pieniądze, oczywiście, dobry zaczyn na przykład, jakiś interes, może <clears throat> urodzina ten ojca na przykład, córy, może ma firma jakaś tam, coś tam gdzieś zawsze można awansować nawet do najniższego szczebla, zadbając o to, a nie od razu ping, pozycja menedżerska, coś tam bez wiedza, to jest złe. Pierw to trzeba awansować, <clears throat> jak ktoś na menedżera, to powinien od tego najniższego szczebla pojąć trudy człowieka i wiedzieć i móc przekazać trenersko, jak informacja, najlepiej się doskonalić, metodyka, podejście, informacja, postępliwość, że potem też może zmienić pozycję, potem może gdzieś startować zawsze w życiu, błogosławione właśnie tak jak się sobie życzą przodki, przodkowie, że potem Chrystusowi właśnie, że jest lżej, że to jest postępliwie, że potem zawsze jak zmiana zawodu, czy jakaś sytuacja w życiu, potem oni mają fajny przykład, dobre wspomnienie, potem inni dają taki sam przykład w życiu w innych firmach, czyli to się udziela innym zdrowotność, dokładnie. Albo na przykład jakaś praca po prostu na pół etatu, gdzieś najbliżej, ale jak jest dalej, to po prostu jakimś kosztem takim, żeby czasu jak najmniej spędzać w korkach, na pewno komunikacja, no to hulajnoga, super akcja, atrakcja, bo to można złożyć, do autobusu włożyć, pojechać, nawet rozłożyć, jak są korki, to pojechać hulajnogą szybciej na skróty przez lasy, bo też mamy dobre droga, czy jak ktoś tam gdzieś ma. I ostać się z kobietą, mówię gdzieś najlepiej właśnie gdzieś bliżej, rodziny, kobieta i wtedy na pewno z dala od Izabelowa, bo to nawet po ślubie próbują szemrać i psują i to niepotrzebne zaburzenie, tak jakby ciągle być okrętem na burzy, w trakcie burzy, ciągle burza, ciągle. Okręt ostawa się, przeżywa, ale ciągle ta burza. Mi to niepotrzebne. Ciągle zaburzenie, burza, burza, sztorm, burza, fale, burza, sztorm, burza, burza. Po co mi to? Kody baranka, przykład, przykładność, by nie żyć w hipnozie. Bo to ważne. W tych czasach to wnioski. Historia tak zaczyna, prawda? Na drogach w życiu, bo to się liczy, prawda? Gdy się chce założyć rodzinę. Względem Jana Pawła II. Nie prawda wiedźmy czy Izabelowej, tylko prawda Jana Pawła II. Od strony Jana Pawła II. Bo jak przyjdzie, się mówi w renomie Jana Pawła II, czyli w opinii Jana Pawła II, bo jak ktoś powie, jak wiedźma, że jakiś pedofil, albo że jakiś tam, że nagwałca, albo że ukradł duszę i tak dalej. I to nawet nie da słyszeć komuś, kto jest ofiarą tego besztania renomy, w tym mnie, to dużo więcej tam pewnie może nadawała i w ogóle z którymś, to zaburzenia tej renomy się wyczuwa, że ej, o co chodzi, że wśród ludzi coś zjawia, że w ogóle tamto i inni dają też znać od siebie, Kościół katolicki, w ogóle idzie wnioski.
Tak jak w Irlandii też był wniosek mądry, dał do myślenia mi właśnie, że dzięki temu, że dobrze, że uczestniczyłem w kościele właśnie co niedziela i nawet częściej, bo pierwsze to pojawiłem się, to zaraz było ten, że dziewczyny, kobiety, zaraz poznały, nawet nie mówię, że jak ma na imię, bo pełnię mają, nie? Zaczynają działania i one mają po prostu, są bardziej rozwinięte umysłowo, mózgowo, psychoduchowo. I ona od razu, Konrad, jedna powiedziała, Konrad, czyli ty żadnej nie byłeś. I poszła w spokoju dalej do przodu, nie? I już to poznała na swój sposób. W kościele właśnie. W trakcie mszy. A mi to dało takie myślenie, że to takie pozostawiło po niej taka ta myśl, że właśnie któraś, z czasem to wyszło faktycznie na jaw, że która załogiwała, że ja rzekomo któryś jestem, że płodzę. Potem dopiero też doszło też dochodzi u ludzi. Ta ważność, właśnie ta cenność, że to takie ważne właśnie posiadanie swoich potomnych, ta wartość, wartościowość posiadania swoich potomnych, że to jest najważniejsze właśnie w życiu człowieka. Potomni i nie takie to zapędzenie, nie wiadomo jakie tam ileś tam prac, zarobków, nie wiadomo co zrobienia, bo też szykowania, coś tam, coś tam. A to dzieciom jakoś tak od razu po prostu. Najważniejsze to jest celebracja. Tak samo też w sklepach dałem przykład. Tak naumiony po prostu wśród ludzi stadnych, wśród chrześcijan, że to właśnie najważniejsze jest tak. Dziewczynka w sklepie to uczyć od razu do zamąż pójścia. Do najmłodszej. Do najmłodszej. Nie chodzi o seks. Zamąż pójścia. Bycia super żoną, jak na wsiach są przygotowane, fajne dziewczyny właśnie też. Trenersko, jak Shaolin, w zakonie mają się uczyć? Nie wiem, może w zakonie mają się uczyć. W szkołach katolickich, jak mają w tej Finlandii, nie do telewizji, czy konsola, czy ten. No też się nie traci czasu, jak tak zostawiłem mi do tego cukier, coś tam i się borykałem z tym tu, tam, to potem próbuję gdzieś patrzą do innych ludzi, patrzą, że mają bardziej rozwinięte dzieci, potem że smutek, zwało, potem chciał błogosławić, a nie błogosławił, kto czego błogosławia, to tak duchy tak nie błogosławi wtedy, bo duch względem i od Chrystusa nie jest udany, tylko spojednany z prawdą chrześcijańską, czyli wszystkimi przodkami, przodkiniami, z Jezusem Chrystusem z Nazaretu, którzy błogosławią, kiedy faktycznie mogą błogosławić, a nie, że błogosławią, mają się sztucznie uśmiechać, potem wyjść na te, na co? Na takie, co to potem przytakiwało na bycie durnym w życiu. Głaskanie. Kiedy głaskanie? To jest ważne też dzieci. I za co? I mowa, i kontakt, i dialog. Że w Polsce po tej komunizmie, że to się zmieniło. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. A w nocy ta Izabelowa coś tam, tego, to będę chyba nawet z telefonu odpalał. Mam jeden, dwa telefony, to z drugiego będę odpalał wtedy na 8 godzin. Mozarta. Sprawdzę i to będę się lepiej wysypiał. O, to stosowałem któregoś razu wcześniej, rok temu. Mniej więcej chyba też, no. I to pomogło mi. To sobie od razu zapiszę, bo wczoraj minąłem właśnie Mozarta plakat. Od Decathlonu wracając poza Kopenhaską. Mozart. Tak to się potem przypomina.